Mam do Was pytanie. Wiedzieliście, że można względnie normalnie funkcjonować, nie mając jednego płuca i dziurę w klatce piersiowej wielkości dwóch pięści? Ja nie wiedziałem, ale okazuje się, że można. I w tym odcinku powiem Wam jak i dlaczego. Zapraszam. Cześć wszystkim, ja jestem Michał i sobie studiuję. Medycynę dokładnie sobie studiuję. Trochę mnie ostatnio nie było. Tak z pół roku mniej więcej, ale wróciłem. Pokażę i opowiem Wam o wielu fajnych rzeczach, których dowiedziałem się i które zobaczyłem na dwutygodniowym bloku zajęć z chirurgii ogólnej. Zajęcia odbywały się w szpitalu od ósmej trzydzieści, ósmej, ósmej trzydzieści aż do dwunastej. Tak, dwunastej do miasta, jak to mówią. Zajęcia składały się z dwóch części, części seminaryjnej i części klinicznej. Na części seminaryjnej zazwyczaj zawsze było seminarium, wow, odkrycie, taka prezentacja. Potem następowała część kliniczna, w której mogliśmy wejść na oddział, porozmawiać z pacjentami, coś zbadać, coś zobaczyć, wejść na salę operacyjną. Tam się trochę więcej działo. Sam skrypt wyszedł mi tak długi, że trzeba było go podzielić na dwie części, także to jest pierwsza część. Pierwsza część o tym, jak to jest być chirurgiem. Pierwszy tydzień był dość ciekawy. Muszę przyznać, że mimo że nie działo się tyle, co w drugim tygodniu, to zaczęło się naprawdę z przytupem, bo mieliśmy okazję pobawić się trochę zestawem takiego małego chirurga laparoskopowego. To, co teraz widzicie na przebitkach, służy młodym chirurgom, studentom, lekarzom, no generalnie wszystkim, którzy w przyszłości będą korzystać z narzędzi laparoskopowych do tego, żeby nauczyć się tej techniki, bo nie jest to wcale takie proste, na jakie wygląda. Ale przede wszystkim, jak dziwnie to nie zabrzmi na początku, służy to do przyzwyczajenia wzroku do obrazu dwa D. Co ważne, obraz dwa D to jest w większości przypadków jedyny obraz, jaki chirurg, lekarz ma do dyspozycji podczas operacji laparoskopowych. Jako pierwsze zadanie mieliśmy do przełożenia takie małe zielone kuleczki z jednych szczypiec do drugich i potem wstawienia je na odpowiednie miejsce. Były takie jakby większe cylindry i troszeczkę mniejsze, do większych trzeba było je włożyć, na większe trzeba było je położyć i to było dość proste. Czasem były coraz trudniejsze ćwiczenia, aż w końcu oczywiście można było przeciąć tkankę, oczywiście coś, co symulowało tkankę i zszyć przy pomocy tych narzędzi, no i to już było super trudne. Zabawy było dużo, ale też no, dużo nauki mimo wszystko takiej manualnej, czyli tego, co chirurgowi się przydaje. A ja w końcu mogłem wrócić do domu po zajęciach i powiedzieć mamie, że te wszystkie godziny spędzone nad konsolą i grami komputerowymi nie poszły na marne. Kolejnego dnia natchniony nową energią przyszedłem specjalnie wcześniej, ale nie dlatego, że jestem takim prymusem i po prostu uwielbiam siedzieć na oddziale, ale głównie dlatego, że dzięki temu mogłem uczestniczyć w operacji. Znaczy uczestniczyć jest to duże słowo, bo po prostu stałem za plecami chirurga i patrzyłem, co robi. Przyjęto mnie do sali numer jeden, gdzie miała odbyć się operacja wycięcia płata płuca.
Płuca podzielone są na płaty, lewe podzielone jest na dwa płaty, prawe na trzy płaty. Operacja wycięcia takiego płata nazywa się lobektomią. Operacja była wykonywana torakoskopowo, co oznacza, że do jamy opłucnej, czyli do naszej klatki piersiowej, była wprowadzana mała kamerka, dzięki czemu mogłem zobaczyć wszystko, co dzieje się w środku człowieka i trochę mało z tego rozumieć. O, jeszcze jedna ważna sprawa, zapomniałbym wam o tym powiedzieć. Generalnie, żeby takie płuco zoperować, trzeba z niego wypuścić całe powietrze. Takie płuco nazywa się mianem spadniętego. Wiecie, wtedy zamiast rozprężonego worka przypomina bardziej sflaczały balonik, dzięki czemu macie więcej miejsca w jamie opłucnej, można swobodniej poruszać się narzędziami i jest zdecydowanie mniejsze prawdopodobieństwo, że cokolwiek się w tej jamie opłucnej uszkodzi. Cała operacja przebiegła bardzo, bardzo sprawnie, a na sam koniec student dostał nagrodę. Mogłem zbadać ten wycięty, zmieniony nowotworowo płat płuca. Jesteśmy już przy analogii balonika. Wyobraźcie sobie taki balonik, może nawet lekko wypełniony wodą. To był, jest mniej więcej uczucie takiej spadniętej tkanki, takiej wyciętej tkanki płucnej, a na środku znajduje się taki kamyczek w tym balonie i to był ten guz, nawet lekko sprężysty, o taka piłeczka kauczukowa bardziej. Czyli taki balon z piłeczką kauczukową w środku. No i żeby nie było, to wszystko robiłem w rękawiczkach. Drugi tydzień, no i teraz już wsiadamy na prawdziwy chirurgiczny roller coaster. Poniedziałek i zaczynamy od bronchoskopii z pobraniem materiału z węzłów chłonnych przez drzewo oskrzelowe. I nie, nie jest to jakaś skomplikowana nazwa na jakąś ogrodniczą procedurę. Oskrzela, oskrzeliki, oskrzele główne razem tworzą taki obraz odwróconego drzewa, dlatego nazywamy to drzewem oskrzelowym. Czym jest ta bronchoskopia? Pozwala nam coś uwidocznić. Dzięki temu badaniu możemy wejść przy pomocy znowu małej kamerki. Generalnie kamerki w medycynie są bardzo pomocne i tym razem mała kamerka wprowadzana jest przez naszą jamę ustną do właśnie drzewa oskrzelowego. Dzięki temu możemy uwidocznić coś, czego normalnie byśmy nie zobaczyli. Ale jak już powiedziałem, nie była to taka zwykła bronchoskopia. Tak jak mówiłem, była to bronchoskopia z pobraniem materiału z węzłów chłonnych przez to drzewo oskrzelowe. Co to oznacza? Oznacza to, że przez tą małą kamerkę, znaczy nie przez nią, ale jakby obok niej, była miejsce na małą igiełkę, która była wprowadzana przez ścianę drzewa oskrzelowego do najbliższych po, najbliżej położonych węzłów chłonnych, dzięki czemu można było pobrać materiał cytologiczny, czyli materiał komórkowy, po prostu komórki, takimi ruchami tej igiełki do badań histopatologicznych. Pewnie zapytacie, jak to wszystko było możliwe. No, nie robi się przecież tego na ślepo. A, tu jest kolejny haczyk. Patrzcie, na końcu tej kamerki jest głowica U S G. No, może ktoś z Was kiedyś miał robione U S G, zazwyczaj jest to robione przy pomocy właśnie takiej głowicy przykładanej do powłok ciała. No i tutaj nie jest inaczej, tu jest taka mikrogłowica U S G przykładana właśnie do ściany tego drzewa oskrzelowego i dzięki temu są uwidaczniane pobliskie węzły chłonne, więc nie przebijamy pacjenta igiełką nie wiedząc co robimy, bo tam są duże naczynia. Wracając, uwidaczniane są węzły chłonne i wprowadzamy tą mikro, malutką igiełkę i pobieramy ten materiał cytologiczny. Podczas tego badania musimy patrzeć na trzy różne monitory. Na jednym monitorze widzimy obraz z U S G, na drugim monitorze widzimy obraz z tej głównej kamery wprowadzanej właśnie do drzewa oskrzelowego i jest trzeci monitor z parametrami pacjenta. Wszystko to musimy kontrolować, żeby badanie było bezpieczne. Kamerką można swobodnie manewrować, nawet jeśli już jest w środku. Robimy to przy pomocy takiego joysticka. Fajna sprawa, wygląda to jak taki robak i naprawdę możemy sprawnie wchodzić do coraz głębszych, coraz bardziej zawiłych części drzewa oskrzelowego. Nie dzieje się to wszystko bez znieczulenia. Pacjent jest w trakcie znieczulenia miejscowego, nie czuje tej mikroigiełki, która przebija ścianę. Dobra, a teraz mała zagadka kliniczna dla Was. Wyobraźcie sobie, że przychodzi do Was pacjent ze skierowaniem od lekarza rodzinnego, który ma trudności z oddychaniem. Trudno, no, te trudności są coraz większe, wiecie, robicie badanie palpacyjne, osłuchujecie go. Okazuje się, że w okolicy płuca lewego bodajże, ale nie ma to w tej historii akurat takiego znaczenia, słyszycie płyn. Co robicie? Zlecacie badania. Jednym z badań jest tomografia komputerowa. Na zdjęciach z tej tomografii widzicie zbiornik płynu w okolicy płuca. Patrzcie na kolejne zdjęcia i ten zbiornik płynu jest coraz niżej. Okazuje się, że zaczyna się w brzuchu, a kończy się w płucu. A dokładnie zaczyna się w trzustce. To też ma duże znaczenie. Okazało się, że to jest to tak zwana pseudotorbiel trzustki, czyli twór, który rozpoczynał się w trzustce, przechodził przez przeponę i dostał się do klatki piersiowej, gdzie uciskał płuco. Bum. No po prostu dla mnie to było niesamowite. Generalnie pseudotorbiel trzustki powstaje na podłożu przewlekłego zapalenia trzustki. No ale co teraz z tym pacjentem? No to jest jeszcze bardziej fascynujące, jak się taką pseudotorbiel trzustki leczy. Otóż wytwarza się tak zwaną przetokę. Przetoka to jest taki tunel z dziurką w środku. No ale to jest przetoka wytworzona chirurgicznie, specjalnie dla celów no, zdrowotnych, leczniczych. I wytwarza się taką przetokę, uwaga, między żołądkiem a tą torbielą. I co się dzieje? Ta torbiel się samo opróżnia do żołądka. W naszym żołądku trawiona jest zawartość tej torbieli, problem jest wyeliminowany.
The next day.
Tego się nie spodziewałem. Mieliśmy seminarium, pani doktor zapytała nas, czy chcemy iść i zobaczyć procedurę tak zwanej wymiany serwet. No i myślałem, że to wiecie, to jest jakaś przenośnia. No i okazało się, że jest to dosłownie wymiana serwet. Śpieszę z szybkim wytłumaczeniem. Pacjent był po zabiegu pneumonektomii. Co to oznacza? Oznacza, że wycięto mu całe płuco. A wiecie, co jest najgorszym powikłaniem pneumonektomii? Wytworzenie przetoki. No czyli tak jak już wcześniej mówiłem, takiego kanału z dziurką w środku. Tylko problem polega na tym, że tutaj ta przetoka jest patologiczna. Nie chcemy, żeby ona powstała. A wcześniej pseudotorbieli była wytworzona chirurgicznie i typowo leczniczo. Taka przetoka może się wytworzyć naprawdę z wielu, wielu różnych powodów. I czemu to jest takie groźne? Przez tą małą dziurkę, która powstała w oskrzelu, do jamy opłucnej, pustej, bo w płuca już w niej nie ma, dostaje się powietrze, wszelkie wydzieliny, Bakterie, może treść ropna, krew, co powoduje bardzo dogodne warunki do rozwoju wszelakich infekcji i po prostu bakterii. Konsekwencją tego wszystkiego zazwyczaj jest powstanie ropniaka opłucnej. Jest to takie nagromadzenie ropy w naturalnych jamach ciała. Naturalną jamą ciała właśnie jest opłucna i zaczyna gromadzić się tam ropa. Więc zalewanie tego oskrzela treścią ropną pochodzącą z jamy opłucnej może powodować mnogie infekcje, mnogie ropnie w drzewie oskrzelowym, zapalenie płuca zdrowego przeciwległego i do niewydolności oddechowej, no a w konsekwencji niestety do zgonu. I co zrobić z taką przetoką? Trzeba ją niezwłocznie leczyć. I czym? Właśnie tymi serwetami. Ale nie są to takie zwykłe serwety, bo żeby umożliwić leczenie takiej przetoki, trzeba zrobić tak zwaną fenestrację. Co to oznacza? Okienko w klatce piersiowej. To okno w klatce piersiowej pozwala nam wprowadzać tam serwety nasączone środkami antyseptycznymi, nasączone antybiotykami. Upychanie ich do środka jamy opłucnej to daje możliwość takiej przetoce na zarośnięcie się, a w konsekwencji ewentualne wyleczenie pacjenta. Czemu mówię ewentualne? No bo niestety nie zawsze jest możliwe całkowicie te zamknięcie tej przetoki. Niestety nawet zamknięcie takiej przetoki nie gwarantuje nam kompletnego wyleczenia, bo takie przetoki niestety potrafią się odnowić. Jak już powiedziałem, przygotowując ten odcinek, wyszło mi troszeczkę za dużo materiału, a czy dla mnie i dla Was to dobrze, ale musiałem podzielić po prostu to na dwie części, więc to jest koniec części pierwszej. To teraz trochę po YouTube'owemu. Jeśli podobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, da mi to sygnał, czy podoba Wam się to, jak o tym opowiadam, o czym opowiadam, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Oprócz tego, jeśli chcecie śledzić, jak wygląda życie studenta medycyny, możecie zostawić subskrypcję. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że będziemy widywać się znacznie częściej w tym roku, no nie tylko w tym roku, bo to rok zaraz się kończy, ale generalnie znacznie częściej. I do zobaczenia, do zobaczenia za tydzień, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się, zdrowia Wam życzę. Na razie.